Trzeba tu szybko posprzątać. Pozbywamy się karaluchów. Martwe ptaki też tu nie pasują. Fuj, podobne jak skórki od bananów. Ochyda. Tak, chyba wiem, jak ozdobić mój domek. Mam w plecaku masę kredek i flamastrów i zaraz go pokoloruję. O tak, o wiele bardziej podobają mi się żółte ściany. A dach zrobię czerwony. Świetnie. O właśnie, moje kredki można wykorzystać do zrobienia pięknych ram do okien. Zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Super. Pokoloruję też te kartki. I zrobię z nich grę w klasy. Teraz na moim trawniku będzie można grać. Wow, ale mi się podoba. Hmm, Nicole świetnie się bawi w swoim nowym domu. Cześć, Roxy! To jest świetnie. Ale zupełnie zapomniałam o drzewie. Potrzebuję natychmiastowej opieki. Trzeba je podlać! Wow! Super! Drzewo zakwitło! Ale pięknie! I co za zapach? Wow! Nie podoba mi się, że dom Nikol wygląda lepiej niż mój. Muszę natychmiast wziąć się za wystrój. Proszę przylecieć, czekam! O witam panienkę! Chwileczkę i już do pani idę! Cieszę się, że przyleciałeś tak szybko. Zrób porządek w moim nowym domu. Wileczkę, już się robi. Kolor różowy się pani podoba? Nie, lepiej złoty. Niech mój dom śni i błyszczy. Jak moje złoto? Wow, nieźle. To złoto dla mojego domu. Przyjąłem. Zaraz wszystko będzie zrobione. Trzeba tylko stopić złoto i możemy zalać nim dach. Myślę, że polnik świetnie sobie z tym poradzi. I jak? Proszę patrzeć i podziwiać. Hmm, całkiem nieźle. O wiele lepiej niż w kolorze różowym. A z tych sztabek można zrobić dekorację. Tak jest, panienko, już się robi. Hmm. Myślę, że tak wygląda świetnie. Brawo, Mike, świetnie ci idzie. Chwileczkę, jaki kolor pani preferuje? Pani, wybór jest idealny. A co z dywanem? Czerwony, tak jest. O które drzewo? Tak, myślałem. Chwileczkę, wszystko będzie zrobione. Rozkładamy czerwony dywan, a to oczekujące bogactwem drzewo postawimy tutaj. A teraz pora na moje honorarium. Oczywiście. Trzymaj, Mike. Tyle wystarczy? Wystarczy. Miłego dnia. Do widzenia. Ale mam piękny dom. Nie to co u niektórych. Wow, jest taki piękny. Ała, masz zakaz wstępu na mój teren. Jasne. Tak i bardzo dobrze. Mój domek z zewnątrz wygląda super, ale w środku zdecydowanie czegoś brakuje. Trzeba się zająć wystrojem wnętrza. Hmm. O, mam pomysł! Co ona kombinuje? Mm. Hej, siostrzyczko! Mogę wziąć twoje pakowania po lodach? I loda też wezmę. Mm. Mam nadzieję, że babcia nie będzie miała nic przeciwko, jeśli pożyczę jej lusterko. Słodkich snów. Będę też potrzebować tego znaku drogowego i pustych butelek po koli. O tak, teraz mam wszystko, czego potrzebuję. A więc tak, najpierw zrobię odjazdowy stolik dla mojego misia. Nóżki? A to Blat. Wyszło super. Misiu, chodź tutaj, mam coś dla ciebie. Będziesz teraz mieszkał tutaj. Podoba ci się? Zobaczmy. Nie, nie będę potrzebowała tej śmierdzącej skarpety. Ale z tych tęczowych ubrań można zrobić fajny dywanik. Świetnie. Rozłożę go tutaj. Ale jest mięciutki. O, a z patyczków od lodów zrobię świetne półki na ścianę. Patrzcie, jak fajnie wyszło. Mój żuraw z origami i kwiatek sprawią, że pokój będzie bardziej przytulny. Mm, a ta ściana jest poplamiona, ale to nic. Zaraz przykleję na nią moje kolorowe naklejki. super. Muszę jeszcze znaleźć miejsce na lustro. Myślę, że tutaj będzie pasowało idealnie. Misiu, patrz, przy pomocy tej taśmy zrobię też stolik dla siebie. O tak. Prawie skończyłam. Wow, bardzo mi się podoba. O, wiem. Narysuję sobie jeszcze koronę, żeby wszyscy wiedzieli, że to dom małej księżniczki. Ale super! Ej, co to za bąsy? Też mi księżniczka. Tak w ogóle, to ty też masz zakaz wchodzenia na mój teren. Cóż, czas, żebym i ja zajęła się urządzaniem mojego domu. Najpierw rozłożę ten wspaniały puszysty dywan. Na oknie powieszę tę piękną złotą zasłonkę. Świetnie, bardzo mi się podoba. A te literki dadzą trochę światła i pokażą wszystkim, że mieszka tu mega bogata dziewczyna. A na tych ślicznych różowych półeczkach. Rozłożę swoją garderobę. Buty, korony. Wszystko postawię tutaj. Ściany w moim nowym domu ozdobię pamiątkowymi zdjęciami z księciem i moim tronem. No i oczywiście nie zapomnę o lustrze ze złotym stolikiem na mojej kosmetyki. Idealnie. Świetnie, pokój jest gotowy. Jeszcze tylko ostatni śliw. O, właśnie, prawie zapomniałam o pufie. Teraz mogę sobie usiąść i podziwiać swój piękny pokój. I zrobić sobie wspaniały makijaż. Wow, taką ślicznotkę trzeba natychmiast fotografować i pokazać sąsiadom. O tak, niech mi zazdroszczą. Hmm. O, a co to? O, Roxy znowu chwali się swoim nowym makijażem. Nie tylko makijażem, ale i wnętrzem swojego idealnego pokoju. Ciekawe, co robi moja biedna sąsiadka? Piję herbatę. Ale nudy. Wiem, jak spędzić czas o wiele ciekawiej. Dzień dobry. Chcę urządzić imprezę. Wszystko jasne, panienko. W takim razie potrzebne będą ogromne głośniki do muzyki, kula dyskotekowa do tańca, dużo świecących lampek i oczywiście DJ. Up, up, dajemy czadu! Dobra robota, oto twoje honorarium! E, dziękuję, muszę już lecieć! O, Britney! Witaj, kochana! Buziaczki, buziaczki! Pobawmy się razem na mojej imprezie! Ta muzyka jest za głośna! Halo, ochrona! Moi sąsiedzi urządzili zbyt głośną imprezę! Dzień dobry, o co chodzi? Nie słyszy pan. Jasne, zaraz się tym zajmiemy, panienko. Dobry wieczór, miłe panie. Koniec z hałasem. Będę miał na was oko. Chwileczkę, nie rozchodźcie się, zajmę się tym. Co się stało? Przeszkadzacie z sąsiadom, proszę przerwać imprezę. A może się jakoś dogadamy? A wie pani co, y, możemy się dogadać. Y, możecie kontynuować. Y, przepraszam za kłopot. Y, proszę wybaczyć, nic nie dało się zrobić. A ta muza jest całkiem niezła. A może wystrzelimy sobie konfetti? Trzymaj! O tak, to dopiero impra. To niesprawiedliwe! Ojej, y, ale co się dzieje? Czekajcie, nie idźcie jeszcze. Impreza wciąż trwa. Zaraz gasimy ten pożar. Co za nieszczęście? Nie ma Roxy, Mam gaśnicę. O, udało się. Oh my God. Mama Mia. Co się stało z moim nowym domem? Nikol, mogę pomieszkać u ciebie? Jasne, zostań. Chcesz herbatę? Zaraz ci zrobię. Bardzo ci dziękuję. To miło z twojej strony. Znowu dostałam malutką porcję do bani. A ja jestem zadowolona ze średniej milki. Spójrzcie, jaką mam ogromną czekoladę. A porcja Emmy to jakiś żart. Ale jako pierwsza będę ją jadła. I coś wymyśliłam. Przyda mi się do tego moja miniaturowa kuchnia. Wezmę garnek z półki i postawię go na kuchence. Wow! Sara, daj mi też spojrzeć przez lornetkę. Trzymaj! To takie słodkie. A teraz roztopię czekoladę i przyspieszę ten proces za pomocą łopatki. Dodam też mleko i zrobię pyszne kakao. Już czujecie ten cudowny zapach, okej. Okay. Czas skosztować mojego miniaturowego arcydzieła. Właśnie w ten sposób, bo tak to się robi w wyższych sferach. Pyszne, ale bardzo mało. Ojej, Emma, no prawdziwa dama z ciebie. Przestań się śmiać, lepiej bierz się za swoją czekoladę. Z przyjemnością. Kocham czekoladę tak bardzo, że jestem gotowa jeść ją na śniadanie, obiad i kolację. O tak, nie mogę się oderwać. Julia, gdzie twoje maniery? Przepraszam, poniosło mnie. Teraz kolej Sary. Ej! Zjadłaś już swoją czekoladę. Ta jest moja. Pozbędę się opakowania. Nadszedł czas, aby zrobić z ciebie piękny czekoladowy domek. Najpierw wszystko wymierzę i można chwytać za piłę. Muszę wszystko dokładnie wyliczyć, żeby się nie pomylić. Na razie idzie mi bardzo dobrze. Dach jest gotowy. Ściany też. Hurra! Zawsze marzyłam o domku z czekolady. Wow! To wygląda super! Dzięki! A teraz najlepsze: degustacja. Wow! Idealna! Co tu się dzieje? Mamy was, spryciule! Spadać mi stąd! Oreo, moje ulubione! Sara, ale masz żałosną porcję! Naprawdę nie mam szczęścia. No w końcu mi się poforciło. Sara, teraz ja będę się śmiała z Twojej porcji. Dobra, bez Urazy, ty pierwsza. Okej, okay. mam nadzieję, że nie zgubię tego ciasteczka w mleku. Ojej, wykrakałam. Muszę je jakoś wyciągnąć. Kurczę, nie dam rady wyciągnąć takiego maluszka ręką. Będę musiała wypić wszystko do ostatniej kropelki. O rany troszkę przesadziłam. Jesteś taka zabawna! O, patrz, Tu jest twoje ciastko! Hura, tak bardzo chciałam je zjeść! Mmm, pyszne! Julia, teraz ty! Mm, co za zapach! Ja też wrzucę moje ciasteczko do mleka! Ale rozmieszam je słomką, żeby wyszedł mi koktajl! Pyszności! Z chęcią wypiłabym dokładkę. Ale dobre. Ups. Okej, okay, Emma, zaczynaj. Alleluja, w końcu się najem. Ojej, jakie ciężkie. Nie zmieści się w szklance. Co robić? Chyba wiem. Muszę zmniejszyć ciasteczko, żeby zanurzyć je w mleku. Poradzę sobie z tym w mgnieniu oka. Uwielbiam ten krem. Okej, okay, gotowe. Teraz rozmiar Oreo pasuje do mojej szklanki. Nie mogę się doczekać, żeby spróbować tego niesamowitego smaku namoczonego w mleku ciastka. Mm, jestem zachwycona. To było niesamowite. Czekajcie, to nie wszystko. Muszę dopić mleko o smaku ciasteczka. No, teraz jestem pełna. Nareszcie się najadłeś, żarłoku. Tylko 4 cm makaronu? Też spodziewałam się więcej. A ja jestem zachwycona. Wow, ale Julia ma porcję. Cieszy mnie to bardzo. Ojej, Sara, nie pęknij z przejedzenia. Przestańcie się nabijać. Ja zacznę, aby nie powrócić sobie rąk, użyję pałeczek. Pyszne. Teraz ja, tak? Jedzenie pałeczkami jest niewygodne. Lepiej jeść makaron po jednej niteczce. Widzicie, jak fajnie mi to wychodzi. Obudź nas, jak skończysz. Dziewczyny już! Boom! Co się dzieje? Tadam! No nareszcie czekałam na swoją kolej. Jakoś dziwnie trzymasz pałeczki. Zaraz zrozumiecie o co mi chodzi. Pałeczki to druty, a makaron to wełna. Wow, spójrz na to! Julia zrobiła szalik z makaronu. No i co sądzicie o moim szaliczku? Podlotowy, stylowy i smaczny. Z mlekiem to moje ulubione śniadanie. A ja mam średnie opakowanie. Super. Co za szczęście. Dostałam gigantyczną porcję. Moja w porównaniu z Twoją wygląda żałośnie. Dobra, spróbuję. Mm, słodziutkie. Co? Tylko jedno kółeczko? No dobra, chociaż popiję mlekiem. Jedna kropelka. No bani! Sara teraz ty. Z radością. Uwielbiam płatki. Ale farciara. A teraz napiję się mleka. No i połączę płatki z mlekiem bezpośrednio w buzi. Fuj! Tak jest o wiele smaczniej. Emma, możesz zaczynać. Chwileczkę. Muszę wziąć miskę. A to tak można było? Tak, wszystko zgodnie z zasadami. Kurczę, jakie ciężkie opakowanie. Sypię płatki do miski i zaleję mlekiem. To dopiero porcja. Mleko jest takie ciężkie, żebym tylko się nie przewróciła. Udało się. A teraz najprzyjemniejsza część. To istne smakowe szaleństwo. Mega pyszne. Dałaś radę. Brawo. Wow! Tylko jeden Twix? Tak mało. Mm, cóż, to i tak lepszy niż nic. Zjem chociaż to. Wygląda na to, że ktoś jest naprawdę głodny. Auć, ostrożnie. Trafiłaś mnie prosto w czoło. I zrobię to ponownie, jeśli nadal będziesz mnie męczyć. Już coś wymyśliłam. Patrzcie na to. Boję się. Odłóż te piłę. Spokojnie. Potrzebuję jej do pokrojenia Twixa. Ostrożnie, okruchy lecą we wszystkich kierunkach. Okej, okay, już prawie skończyłam. Teraz muszę tylko zrobić ostatnie cięcie. Dzięki temu jedzenie batoników będzie o wiele bardziej komfortowe. Pobrudziłaś nas, spójrz na to. Przepraszam, wyszło przypadkiem, nie chciałam. Zobaczcie, jak wspaniale mi wyszło. Wydaje mi się, że jest więcej czekolady. Były dwa kawałki, a teraz jest dziesięć. Super. Ech, chciałabym, żeby Twix się nie kończył. To niestety nieuniknione, ale wszystko ma swoje plusy. Teraz ja mogę coś przekąsić. Najpierw pozbędę się opakowań. Całkiem nieźle sobie poradziłaś. Dzięki! Teraz mogę zjeść wszystko raz i nic mnie nie powstrzyma. Jakie dobre! Dobrze, że mam jeszcze tyle batoników. Mam pomysł! Po co ci dziecięca butelka? Moja głowa! Dlaczego ciągle rzucacie we mnie przedmiotami? Przepraszam, po prostu musiałam zrobić czekoladowe mleko. Chyba się udało. Jestem pewna, że Twix będzie z nim smakował jeszcze lepiej. O tak, to świetne połączenie. Chętnie bym spróbowała. Innym razem. Teraz moja kolej. Już wiem, co zrobić z taką ilością czekolady. Zacznę od zmuchnięcia wszystkich opakowań. Wow, jak ty to zrobiłaś, ale super! A teraz zacznijmy budować twierdzę. Przyda mi się szpachla i jakiś słodki cement, y, czyli Nutella. Boże, tak ładnie pachnie. Jestem pewna, że krem będzie świetnym dodatkiem do Twixa. Zobaczcie, jak mocno trzyma moje słodkie smakołyki. Niewiele już zostało i kończymy na samym szczycie. Super! Jaka wysoka wieża wyszła? Musimy jej spróbować! Dlaczego moja wieża się chwieje? Co wy robicie? Zaraz runie! Zatrzymajcie się natychmiast! O nie! Ojej, wygląda na to, że trzeba było jej posłuchać. Zaraz oberwiecie! Przepraszam, nie mogłyśmy się powstrzymać. Dobrze, że założyłam kaski, nic mi się nie stało. Wow, żelkowe oczy! Nie mówiłabym o swojej porcji w liczbie mnogiej. To jest tylko jedno oko! Ktoś znowu dostał najmniejszą porcję. A masz! Nie ma w tym nic zabawnego. Po prostu żartowałam. Nie trzeba było mnie bić po buzi. Odegram się na tobie. Zobaczymy, czy spodoba ci się ten dowcip. Moim zdaniem wygląda przerażająco mi! Co się stało? To twoje oko? To straszne! Nie mogę na to patrzeć! Przerażające, prawda? Co się dzieje? Dlaczego rzuciłaś we mnie swoją gałką oczną? Oj, chyba mój żart wymknął się spod kontroli. W mocy nie mogę oddychać. Najwyższy czas na śniadanie. Te czekoladowe kulki są takie dobre. O Boże, co to oko? Dobrze, że to był zwykły żart. Już zdążyłam się wystraszyć. Swoją drogą, te oczy są pyszne. Z pewnością wam się spodobają. Szkoda, że nic mi już nie zostało. Więc teraz moja kolej. Mam nadzieję, że też mi posmakują. O, tak są pyszne. Uwielbiam żelki. Ej, gdzie z tymi rękami? To moja porcja. Wszystkie oczy są moje. Jakie miękkie i słodkie, super. Tak jak lubię. Może jednak się podzielisz, skoro masz tak dużo Tak, daj nam chociaż po jednym oczku, proszę Przykro mi, ale nic już nie mam Jest za późno Czuję się troszkę dziwnie Co się dzieje? O, matko, co z moją twarzą? Wygląda na to, że ktoś zjadł za dużo żelków Tylko jeden chips? Spójrzcie tutaj. Czy widziałeś kiedykolwiek stopaczek chipsów? Widzę, że ktoś nie ma szczęścia. Zgadza się. Nie mogę nawet podnieść z tego chipsa. Co ona kombinuje? Potrzebuję szkła powiększającego. Dzięki niemu mogę wreszcie zjeść. Hura, udało mi się złapać chipsa. Postaram się rozciągnąć tę przyjemność jak tylko mogę. No, chyba wszystko. Tak szybko? Nawet lepiej. Teraz ja. Jaka szczelna pokrywka! Nie mogę jej zdjąć! No dalej, otwórz się! Wygląda na to, że ktoś będzie głodny! Nie ma mowy! Nie zgadzam się na to! I tak zamierzam to otworzyć! Spójrzcie, udało mi się! Po co to pozrzuciłaś? Żeby wam pokazać, na co mnie stać! Wow, super! To zasługuje na brawa! Oczywiście, jestem po prostu mistrzem w jedzeniu chipsów. Oj, moja głowa! Wszystko płynie mi przed oczami. Chyba potrzebujesz trochę więcej praktyki. Dobra, niech odpocznie, a ja tymczasem zjem swoje chipsy. Jesteśmy przyjaciółkami, pamiętasz? Podziel się ze mną. Chodzi mi o chipsy, nie opakowania. Przepraszam, nie słyszę, co mówisz. Aj, chyba wybrała mnie odpowiedni moment. Jaki to jest dobre, nie mogę przestać. Ostrożnie, prawie znowu mnie uderzyłaś. Koniec, dłużej nie wytrzymam. Aj, to boli. Mam niesamowite szczęście. Nie wyciągaj pochopnych wniosków. Dobrze jej tak, dostała to, na co zasłużyła. Brokuły... Mówicie poważnie? A ja zamiast brokułów mam jakieś nasiona? Co mam z tym zrobić? Nie mam pojęcia. Dobra, po prostu to zjem. Fuu, nie mogę tego przerzuć. Co zamierzasz? Myślę, że trzeba to wsadzić do doniczki. Przestań tym w nas rzucać. Wystarczy. Muszę wykopać głębszy dołek. W przeciwnym razie roślina nie wykiełkuje. Ale przez ciebie jesteśmy całe w ziemi. Moje ziarenko też. Naprawdę myślisz, że coś z tego wyjdzie. Dowiemy się już niedługo, a tymczasem jedźcie swoje porcje. Fu, to pachnie po prostu obrzydliwie. Nienawidzę warzyw. Są takie niesmaczne! Dobrze, że dostałam najmniejszą porcję. Muszę to szybko popić kolą. Dzięki temu poczuję się lepiej. O, daj mi tę puszkę! Muszę podlać moją roślinkę. Potrzebuję wilgoci. I co? To pomogło? Tak, zaczęła kiełkować. Nie do wiary. Fajnie. Więc smacznego. Kurczę, wiedziałam, że to tak się skończy. Żałuję, że to wyhodowałam. Nie lubię wrokułów. Niedobrze mi od samego patrzenia. Jesteś cała pokryta ziemią. Ale udało mi się. Teraz ty. Chyba wiem, jak to wszystko zjeść. Spójrzcie, tam jest jakiś ptak. Naiwne kupiły to. Łatwo je oszukać. Będę udawała, że to zjadłam, ale po prostu to wyrzucę. Myślisz, że mnie oszukasz? Nie ma mowy. Złapię to wszystko i dam ci z powrotem. Dobra, już prawie skończyłam. Został tylko jeden kawałek do zjedzenia. A co zresztą? Zebrałam wszystko specjalnie dla ciebie Nie dziękuj mi. Kurcze, wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Zostałam przyłapana. Smacznego, nie przeszkadzaj sobie. Skitos są niesamowite. Nie wszyscy dostali duże porcje. No właśnie, ja dostałam tylko jednego cukierka. Masz pecha? Ty się śmiej, kto się śmieje ostatni. Wiem co zrobię. Do czego potrzebny ci telefon? Zaraz się przekonasz. Po prostu powiększę trochę mojego cukierka. Wow, nie wiedziałam, że to możliwe. To nadal tylko jeden cukierek, ale za to jaki duży. Świetnie. Takiego cukierka też bym zjadła. Wasza kolej. Ja też mam świetny plan. Będę łapać słodycze ustami. Nie trafiłaś. Ech, no i dobra. Nie zwracaj na to uwagi. Nie mam zamiaru, bo wymyśliłam coś lepszego. Przestań, to moje cukierki. Sama je zjem. Od jakiego koloru zacząć? Jest ich tak dużo. Ten? A może powinnam zacząć od tego? A, wiem co robić. Co to jest? Jeszcze nie wiem co, ale ona coś kombinuje. To loteria, która powie mi co mam robić. W środku jest pomarańczowy cukierek. Co to oznacza? Tylko jedno. Już wiem co wybrać. Chcę pomarańczowe cukierki. I jak smakują? Dobre? Bardzo. Teraz w ogóle nie przejmuję się tym, w jakiej kolejności zjadam swoje słodycze. Więc może ja zagram swoją loterię? Wow, zobaczmy, co tu jest. Ojej, wyciągnęłaś szczęśliwą piłeczkę. Tak bardzo marzyłam o ogromnym cukierku i wreszcie moje marzenie się spełniło. Super. Spójrzcie, w środku jest dużo więcej cukierków. Podzielmy się nimi, co? To świetny pomysł, nie mam nic przeciwko. Częstujcie się. Dzięki. Są pyszne.